Na pewno chcesz tam iść z grotem strzały, od której zginął jej syn?
Schowam go pod koszulą. Ten grot motywuje mnie, żeby być lepszym.
Motywuje cię narzędzie zbrodni? Serio?
Czuję się z nim odważniejszy. Czy jest w tym coś złego?
Owszem, jest. Jeśli łudzisz się przez to, że nakłonisz do czegokolwiek Freję.
Muszę spróbować.
Traf palenisko! Na co jeszcze czekasz?
Byle do przodu.
Jesteś pewien, że to dobry pomysł? Nie masz żadnego planu!
Brok twierdzi, że niektórym służy chaos. Myślę, że coś w tym jest.
Ale jak to się ma do naszej sytuacji? To sprawa życia i śmierci.
A to Ragnarok! Nie możemy stać bezczynnie, a nie mamy innych opcji.
Nie mamy? Co powiesz na opcję przeżyć?
To co? Którędy do rady? Jeśli będę się wspinał coraz wyżej i szedł przed siebie, to w końcu tam dotrę. Jalfa! Jalfa!
Dobra, dźwiękokamień. Zablokowane. Muszę zniszczyć dźwiękoczuły materiał. No dobra, muszę trafić dźwiękokamień z innej strony. Rety, gdyby ojciec mnie teraz widział, dostałby szału. Gdybyś mi ufał, nie musiałbym nic ukrywać.
Jak mam ci ufać, jeśli kłamiesz?
Hm, to właściwie słuszne pytanie. Może gdybyś mnie słuchał?
Mógłbym powiedzieć to samo.
W końcu od ciebie się tego nauczyłem. Jalfa! Jalfa!
Wspinam się dalej. Co zrobiłaby mama? Czemu jej nie ufasz? Czemu mi nie powiesz? To chyba dobry kierunek. Naprawdę chciałbym mieć kompas.
Jalfa! Urwauta!
Jalfa! Jalfa! Dam radę, prawda? Tak, dam radę. Jalfa! Freja powinna być niedaleko. Muszę wypatrywać dużych drzwi.
To ty, Atreusie?
Hej, tam w dole!
Hej! Opamiętałeś się wreszcie?
Tak! To znaczy, yy, nie zmieniam zdania.
Ha! Masz wątpliwości? Hej!
Bo ty ich nie miewasz. Lepiej się wahać niż żałować.
Jedno nie wyklucza drugiego. Idź dalej, a jestem pewien, że wkrótce będziesz żałował. Pamiętaj, żeby krzyknąć, jak zaczniecie zabijać.
Dzięki, ale dodałeś mi otuchy. Tak, to te drzwi. Yy, cześć, Frejo. No co, nie mogę odwiedzić dawnej znajomej? Nie mam złych zamiarów. To, że odpowiadam za śmierć twojego syna, nie znaczy... Dobra, o tym pewnie nie powinienem wspominać. Słucham, Frejo? Pytasz, dlaczego noszę to na szyi? Grot strzał, od której zginął twój syn? Dobre pytanie. Eee... Już po mnie. To do dzieła.
Frejo!
Powinieneś zostać Sindrim.
Czekaj! Przestań!
Twój ojciec. Gdzie on jest?
Nie tu!
Przysłał cię.
Nie! On nic nie wie!
Popełniasz błąd. On zabił mi syna. Skąd wiesz, że nie odpłacę mu tym samym?
Bo jesteś dobra!
Nie bądź taki pewny. Co ty o mnie wiesz?
Wiem, że nadal żyję. Zanim zdecydujesz, co ze mną zrobić, uwolnij mnie i wysłuchaj.
Jeśli chcesz się wstawić za ojcem, to daruj sobie. Jego los jest przesądzony.
Ale wiesz, kto za wszystkim stoi.
Nie mogę powstrzymać Odyna. Na szczęście nie muszę. Ragnarok to zrobi.
Tak? A jeśli ci powiem, że odwiedził Midgard? Był u nas. Zaoferował zawarcie rozejmu. Mówił, że nie będzie Ragnaroku.
Kłamał.
Może. Ale według przepowiedni Groły wszystko leży w rękach armii gigantów.
Giganci czekają na wojnę w Jotunheimie.
Nie. Byłem tam. Nie ma tam żadnej armii, ani gigantów. Tylko ja. W Jotunheimie poznałem prawdę. Moja matka była ostatnią strażniczką gigantów. I to nie wszystko. Pojawiam się w ich przepowiedniach. Oni nazwali mnie Loki. Myślę, że mam pomóc w powstrzymaniu Odyna. Nie wiem jak. Ale giganci nie żyją, a, a ty nie chcesz walczyć. Więc on wygra.
Czemu nie łączymy sił? Przecież możesz nam pomóc!
Daleko mi! Do pełni sił!
Dobrze. Dobrze. Jest z nami Tyr. Gdybyście porozmawiali.
Tyr żyje?
Tak. Był w Svartalfheimie.
Niemożliwe. Dziewięć światów jest zamkniętych.
Nie. Otworzyliśmy bramy. Nie wiemy tylko, gdzie iść. Ale jeśli zaczniemy współpracować...
Dość. Dość! Odejdź stąd. Idź i nigdy nie wracaj. Idź, zanim zmienię zdanie. I nie oczekuj takiej łaski dla swojego ojca.